Tysięcy widzów. Goście przyjechali do Bydgoszczy w następującym składzie: Kuciapa, Świst, Stachyra, Grzegorz i Tomasz Rempałowie, Joe Screen, Andrzej Rybka i Rafał Trojanowski. Gospodarze to Jacek i Tomasz Golobowie, Protasiewicz, Gustafsson, Poprawski, Słaboń, Robacki i Patynek. Zespół bydgoski do prezentacji wyprowadził nowy trener Jerzy Kniaź.
Dwa treningi przeprowadziłem, jeden ze szkółką, drugi z zespołem. No to ja myślę, że ja ich znam wszystkich dosyć dokładnie.
Rozpoczęło się bardzo ostro i dla gospodarzy bardzo pechowo. W pierwszym biegu Jacek Golob i Piotr Świst omal nie upadli. W powtórce z udziałem wszystkich czterech jeźdźców znakomicie pojechał Kuciapa, który objechał po zewnętrznej walczących ze sobą Jacka Goloba i Śwista. Poprawski punktu nie zdobył. Bieg drugi wznawiano dwukrotnie. Najpierw Protasiewicz pojechał za szeroko, spychając pod bandę Gustafssona i Tomasza Rempałę. Obaj upadli. I tym razem sędzia Aleksander Janas z Zielonej Góry dopuścił do powtórki czterech zawodników. Jednakże Piotr Protasiewicz dotknął taśmy i został wykluczony.
To akurat była walka w pierwszym łuku, ale w powtórzonym wyścigu no, jadę z trzema palcami i nie czuję tego sprzęgła tak, jakbym chciał i no, na razie się muszę uczyć jeździć bez jednego palca, to troszkę jest parę problemów. A wiadomo, start jest jedną z ważniejszych, chyba najważniejsza y, sprawa w żużlu.
Henrik Gustafsson, kask niebieski, osamotniony po wykluczeniu Piotra Protasiewicza, Grzegorz Rempała w kasku białym i Janusz Stachyra w kasku żółtym. Janusz Stachyra czy Henrik Gustafsson? Zabrakło miejsca dla bydgoszczanina. Zawahał się trochę Szwed, wykorzystał ten moment Grzegorz Rempała i Henrik Gustafsson na trzeciej pozycji. Prowadzi Janusz Stachyra, Grzegorz Rempała na drugiej pozycji i Henka Gustafsson w pościgu za Rzeszowianami. Gdyby podwójnie wygrali goście, wzrosłaby przewaga do sześciu punktów, a tego z pewnością nikt się z bydgoskich kibiców nie spodziewał, że tak mocno, tak wysokie prowadzenie po dwóch wyścigach będą mieli goście. Teraz jeszcze próba ataku po zewnętrznej. Henka Gustafsson próbuje objechać rywala. Tak, udało się. Prowadzi Janusz Stachyra, Grzegorz Rempała na trzeciej pozycji. No i teraz jeszcze jedna próba ataku. Bardzo, bardzo blisko Henrik Gustafsson. Czy wyprzedzi? Teraz zetnie do wewnętrznej. Czy Janusz Stachyra? Henrik Gustafsson! Henrik Gustafsson wspaniale. Troszkę jakby yy, spokojnie, spokojnie przez cztery okrążenia czaił się Henrik Gustafsson i tuż przed metą wyprzedził Janusza Stachyrę. No z pewnością Janusz Stachyra może mieć do siebie wiele pretensji. Tym samym Henrik Gustafsson uratował remis dla bydgoskiego zespołu. Henrik Gustafsson zameldował się na mecie pierwszy. Jemu zapisujemy trzy punkty, dwa punkty dla Janusza Stachyry, jeden punkt dla Grzegorza Rempały.
W biegu trzecim zwyciężył Screen, który wyprzedził Tomasza Goloba, Sławonia i Rybkę. W czwartym pierwszy na mecie zameldował się Michał Robacki. Za jego plecami Janusz Stachyra, a trzeci Tomasz Rempała. Piotr Protasiewicz upadł.
Wierzę w to, że ten pech się skończy kiedyś. E, Nie wiem, jak ja w ogóle takie punkty robię i mam taką średnią przy takim potężnym pechu. E, Jak sam się nie wracałem na początku, tak teraz wywracają mnie inni zawodnicy.
W biegu piątym zobaczymy Macieja Kuciapę w kasku białym i Joe Screena w żółtym. To para gości oraz Tomasza Poprawskiego w niebieskim i Tomasza Goloba w czerwonym. Joe Screen i Tomasz Golob spotkali się już w dzisiejszym meczu w biegu trzecim. Wtedy lepszy był Joe Screen, mimo że wygrał start Tomasz Golob. Cały bieg zakończył się zwycięstwem Screena. Jak będzie w biegu piątym? Maciej Kuciapa na prowadzeniu. Teraz Joe Screen po wewnętrznej. Zamknięci bydgoszczanie, czy znajdzie się dla nich miejsce? Tomasz Golob po zewnętrznej w swoim stylu. Tym razem nie popełnił żadnego błędu, ale bardzo blisko rzeszowianie. Tomasz Golob prowadzi, Joe Screen na drugiej pozycji i tuż obok niego Maciej Kuciapa. Na ostatniej pozycji Tomasz Poprawski. Tomasz Golob zyskuje przewagę. Znamy ambicje tego zawodnika po przegranym biegu, kiedy nie jest w pełni zadowolony z siebie. Następny start to pokaz mistrzowskiej jazdy. Tak jest też w biegu piątym. Tomasz Golob na prowadzeniu, Maciej Kuciapa drugi, Joe Screen trzeci i daleko z tyłu Tomasz Poprawski. Za moment zawodnicy rozpoczną ostatnie okrążenie. Tu się chyba już nic nie zmieni. Tomasz Golob ma znaczną przewagę nad rzeszowianami, ci zaś y, ogromną przewagę nad Tomaszem Poprawskim. A zatem kolejny bieg remisowy, czwarty z rzędu. Tomasz Golob pierwszy, trzy punkty, dwa punkty zapisujemy Maciejowi Kuciapie. Jeden punkt zdobył Joe Screen, a bez punktu Tomasz Poprawski. W biegu szóstym zobaczymy Grzegorza Rempałę w kasku białym i Piotra Śwista w żółtym oraz Henryka Gustafsona w niebieskim i Jacka Goloba w czerwonym. Mała dwupunktowa przewaga gości. No i Henryk Gustafsson, który znakomicie pojechał w biegu drugim. Teraz ma szansę pokazać, że jest znakomicie przygotowany do tego sezonu. Być może zdobędzie punktowane wysoko miejsce. Wygrał start Henryk Gustafsson. Zabrakło miejsca tym razem dla Jacka Goloba, ale rzeszowianie na prowadzeniu. I teraz musi gonić i Henryk Gustafsson, i Jacek Golob. Trochę się chyba bydgoszczanie pogubili. Na takie momenty czekają tylko rywale. Piotr Świst prowadzi, Grzegorz Rempała drugi, Henryk Gustafsson spadł na czwartą pozycję i teraz Jacek Golob Musi jechać bardzo szybko, chcąc zmienić ten niekorzystny dla bydgoskiej pary rezultat. Piotr Świst, Grzegorz Rempała, Jacek Gollob. Coraz bliżej Rzeszowian. Być może teraz po wewnętrznej nastąpi atak pana Jacka. Jeszcze, jeszcze nie ten czas. Piotr Świst, Grzegorz Rempała. Wydawało się, że Jacek Gollob będzie drugi, ale jednak nie. Teraz po wewnętrznej atakuje Jacek Gollob. Przechodzi na drugą pozycję, a zatem jeden punkt uratowany. Piotr Świst, Jacek Gollob, Grzegorz Rempała i Henryk Gustafsson. cztery do dwóch zwyciężają goście i przewaga zespołu rzeszowskiego wzrasta do czterech punktów. dwadzieścia do szesnastu. Bieg młodzieżowy zakończył się podwójnym zwycięstwem gości. Tomasz Rempała i Andrzej Rybka bez problemu rozprawili się ze Słaboniem i Robackim. Przed nami wyścig ósmy. Piotr Protasiewicz, Piotr Świst, Henryk Gustafsson i Maciej Kuciapa. Piotr Protasiewicz najszybciej. Zamknęli drogę Henrykowi Gustafssonowi rzeszowianie. Prowadzi Protasiewicz, ale Gustafsson na czwartej pozycji. Piotr Świst i Maciej Kuciapa. Piotr Świst bardzo szeroko, proszę Państwa, niebezpiecznie upadł na tor Piotr Protasiewicz. Mam wrażenie, że nazbyt szeroko jechał jednak Piotr Protasiewicz. Nie chciałbym ferować tutaj wyników, ale decyzja oczywiście należy do sędziego. Piotr Protasiewicz leży na torze. Bardzo pechowo ten mecz przebiega dla bydgoszczanina.
Wygrałem start, już właśnie zacząłem jakoś tam dawać sobie radę. No z Piotrkiem żeśmy troszeczkę chyba Piotrek za ostro pojechał i było jak było, na szczęście obyło się bez, bez kontuzji, tyle że poobijany jestem dosyć mocno.
Co prawda dojechałem do płotu, ale było na tyle miejsca, że miał się gdzieś zmieścić, ale on najpierw uderzył sam pierwszy w płot, odbijając się od płotu, uderzył jeszcze we mnie. Także on to sam spowodował ten swój upadek, a nie ja.
Po tym zdarzeniu w parku maszyn doszło do rękoczynów. Na pomoc wezwano służby porządkowe.
Padło właśnie po tym biegu czterech goryli, jakich mnie... I jeden mnie złapał za szyję, przewrócił mnie tam i uderzył mnie w twarz. Chłopacy zobaczyli, to zaczęli, zaczęli po, pobili Trojanowskiego, pobili lekarza, także naprawdę bardzo wielkie chamstwo wystąpiło, a w ogóle nie było żadnej ochrony w parkingu. Stało dwóch dziadków, jakichś emerytów, którzy nic nie mogli, bo w ogóle tutaj nie, nie pokazali się.
W powtórce już bez Piotra Śwista Gustafsson i Protasiewicz zwyciężyli podwójnie Macieja Kuciapę. Światła nad bydgoskim stadionem palą się już pełną mocą. Przedłużają się te zawody. Przed nami wyścig dziewiąty, w którym zobaczymy Jacka Golloba w kasku czerwonym, Dariusza Patynka zastępującego Tomasza Poprawskiego. Patynek pojedzie w kasku niebieskim. Janusza Stachyrę w kasku żółtym i Grzegorza Rempałę w kasku białym. Bieg dziewiąty. Taśma w górze. Janusz Stachyra pierwszy.
Dariusz Patynek. Oj, proszę Państwa, Dariusz Patynek dopiero co wrócił, chciałoby się powiedzieć, po kontuzji, a już teraz przydarzył się temu zawodnikowi upadek. Nie bierze udziału w walce. Janusz Stachyra prowadzi, Jacek Gollob na drugiej pozycji, na trzeciej Grzegorz Rempała. Jacek Gollob coraz bliżej rywala. Janusz Stachyra jest bardzo doświadczonym zawodnikiem i nie sądzę, aby popełnił tutaj błąd. Jacek Gollob musi po prostu być szybszy. Janusz Stachyra i Jacek Gollob. Bardzo blisko krawężnika jedzie Janusz Stachyra. Yy, utrudnia to z pewnością ataki Jackowi Gollobowi. Bardzo blisko siebie i Janusz Stachyra, i Jacek Gollob. Jeszcze jedna szansa dla bydgoszczanina. Ostatni atak w tym wyścigu. Janusz Stachyra czy Jacek Gollob? No i proszę Państwa, wydaje mi się, że jednak Janusz Stachyra. Drugi byłby Jacek Gollob, trzeci z pewnością Grzegorz Rempała, ale za moment speaker poda oficjalną kolejność. Wydawało mi się, że jednak zwyciężył Janusz Stachyra.
Pierwszy na mecie Janusz Stachyra.
W biegu dziewiątym pojadą Joe Screen w kasku żółtym, Andrzej Rybka w białym, Michał Robacki w niebieskim i Piotr Protasiewicz w czerwonym. Joe Screen prowadzi po zewnętrznej Piotr Protasiewicz. Znów nie ma miejsca dla bydgoszczanina, a prowadzi Michał Robacki. Michał Robacki, za nim po prawej stronie Joe Screen wyprzedził młodego zawodnika Jutrzenki. Jeszcze nie. Michał Robacki i Joe Screen. Piotr Protasiewicz na trzecim miejscu. Zakopał się Joe Screen, defekt motocykla, nie bierze udziału w walce, zjedzie z toru. No i proszę Państwa, szansa dla pary bydgoskiej na odrobienie strat. Prowadzi Michał Robacki, na drugim miejscu Piotr Protasiewicz i trzeci jest Andrzej Rybka. Wygląda na podwójne zwycięstwo Bydgoszczan, no ale jeszcze jedno całe okrążenie przed zawodnikami. Nadal Michał Robacki, Piotr Protasiewicz, no i słabnący z każdym metrem Andrzej Rybka na trzeciej pozycji. Zwycięża Michał Robacki. Jemu zapisujemy trzy punkty. Dwa punkty dla Piotra Protasiewicza, jeden dla Andrzeja Rybki. Joe Screen nie ukończył wyścigu. pięć do jednego dla pary bydgoskiej. Po dziesięciu wyścigach trzydzieści jeden do dwudziestu dziewięciu prowadzą żużlowcy Wanpuru Rzeszów. W biegu jedenastym zobaczymy Tomasza Rempałę w kasku białym, Janusza Stachyrę w żółtym oraz Bydgoszczan Tomasza Golloba w kasku czerwonym i Krzysztofa Słabonia w niebieskim. trzydzieści jeden do dwudziestu dziewięciu.
Prowadzą żużlowcy Wanpuru Rzeszów, a nad Stadionem Bydgoskim zbierają się ciężkie chmury. Spadają pierwsze krople deszczu, ale miejmy nadzieję, że uda się doprowadzić zawody do końca. Tomasz Gollob cały czas czeka na swojego partnera. Chyba z tej akcji nic nie wyjdzie. Może teraz zaatakuje Krzysztof Słaboń. Prowadzi Tomasz Gollob. Za nim dwaj rzeszowianie. Krzysztof Słaboń po prawej atakuje Tomasza Rempałę. Jeszcze, jeszcze Krzysztof Słaboń jest czwarty. Blisko siebie dwaj rzeszowianie. Stąd też młody bydgoszczanin ma problem, żeby przycisnąć się do przodu. Tomasz Gollob prowadzi. Na drugim miejscu Janusz Stachyra, na trzecim Tomasz Rempała i próbujący atakować bez przerwy Chris Słaboń. Na czwartym miejscu, ale jeszcze, jeszcze po wewnętrznej próbuje atakować. Być może widzą Państwo, jak rzęsisty deszcz w tej chwili pada na zawodników. To z pewnością im nie pomaga. Chris Słaboń jest, jest na trzeciej pozycji. Spadł na ostatnie miejsce Janusz Stachyra. Chris Słaboń na trzecim miejscu i ostatnia szansa. Tak jest, Tomasz Gollob pierwszy, jemu zapisujemy trzy punkty. Drugi na metę przyjechał Tomasz Rempała, dwa punkty, jeden punkt dla Krzysztofa Chrisa Słabonia. Bez punktu tym razem Janusz Stachyra. cztery do dwóch wygrali bydgoszczanie, trzydzieści trzy do trzydziestu trzech. Po jedenastu wyścigach mamy remis, a proszę spojrzeć, jak rzęsisty deszcz w tej chwili pada na kibiców, którzy z pewnością nie opuszczą stadionu i będą czekali do ostatniego piętnastego biegu, aby dopingować swoich żużlowców. trzydzieści trzy do trzydziestu trzech po jedenastu wyścigach. Sędzia spotkania Aleksander Janas z Zielonej Góry zadecydował o zakończeniu spotkania i zaliczeniu wyniku trzydzieści trzy do trzydziestu trzech. Czy ten remis, który dzisiaj padł w Bydgoszczy, uważa pan za sprawiedliwy?
To znaczy nie, nie mogliśmy ten mecz wygrać, ale tak się stało, a nie inaczej. No nie, nie, nie wiem, do kogo tu mieć pretensje, do kogo, na kogo tu coś powiedzieć, ale po prostu no, remis i myślę, że satysfakcjonuje to i w pewnym sensie Bydgoszcz i nas.
Rzeszów zapracował na ten wynik i e, można powiedzieć, że mieliśmy trochę szczęścia i w deszczu odjechaliśmy ostatni bieg, który poz pozwolił nam e, zremisować. Wydaje mi się, że to był ostatni dzwonek na to, żeby tak zrobić.
Dopóki piłka w grze, a bramki są dwie, to nie można powiedzieć, czy wynik jest sprawiedliwy, czy nie. No szkoda, że przerwał yy, deszcz ten yy, dobry mecz. No na pewno yy, rzeszowska drużyna dzisiaj sta-, stawiała mocny opór. Z tym, że pozostało, no, pozostały mocne biegi z, te ostatnie biegi Jutrzenki Polonii, bo w następnym biegu miałem ja jechać z Henką Gustafssonem, potem Tomek, potem biegi min-, nominowane, także trudno mi jest powiedzieć, no mecz się nie odbył, nie dowiemy się, jaki byłby wynik, jest remis.
Nie wiem, gdyby zawody trwały dłużej, myślę, że Jutrzenka by wygrała.
I think we was unlucky in a few heats.
Myślę, że mieliśmy trochę pecha, chociażby mój defekt czy wykluczenie Piotra Śwista.
You know, the uh, race I was winning there when I blew up, um, and when Peter Swist's excluded.
W sporcie jest różnie. Moglibyśmy nawet wygrać.
Um, but you don't know. It swings and roundabouts. We could have won. We could, you know, it might have been close.
No ja wiem, czy sprawiedliwy, cały czas mieliśmy przewagę i mieliśmy troszkę pecha, bo i defekt screena na, na prowadzeniu. No ja myślę, że w sumie chyba tak. Niesprawiedliwy może jest dlatego, że po prostu nasi zawodnicy zostali brutalnie napadnięci w parkingu. Świst został uderzony pięścią w twarz, Trojanowski również ochrony nie było i za to powinniśmy dostać pięć punktów.
Czy zespół z Rzeszowa będzie dochodził swoich praw po tych incydentach w parkingu?
E, oczywiście trzeba, napiszemy odpowiedni protokół i zostanie zgłoszony, oddany sędziemu do, do ręki. No nie może tak być, żeby <clears throat> nawet nie wiem, co się działo na torze, bo zawodnicy walczą ostro i żeby później przygodny kibic wymierzał sprawiedliwość. Yy, Świst został uderzony bardzo mocno w skroń, przez moment nawet yy, stracił przytomność, więc to przypadek jest no, niesamowity. Jeździłem kupę lat na żużlu i różnie to bywało. Czegoś takiego nie widziałem.
Jak zakończy się ta afera w parkingu?
No będziemy, będziemy podawać tą sprawę do sądu, a poza tym sędzia się w ogóle nie pokazał na protest ten, że, że zostaliśmy pobici i nie zjawił się nawet godzinę po meczu.
Do finału.